Rozdział dwa. Zacząć od samego siebie. Żyjemy w dużych społeczeństwach i jesteśmy na tysiące sposobów uzależnieni od działań i pragnień obcych ludzi. Jesteśmy związani z tymi obcymi ludźmi poprzez obywatelstwo, system prawny, narodowość i sąsiedztwo. Same te więzi jednak nie wystarczają do rozwiązania naszego wielkiego wspólnego problemu, czyli problemu koordynacji. Jak to jest, że potrafimy żyć we względnej harmonii, mimo że każdy z nas ma swoją sferę wolności i dąży do realizacji własnych celów? W Bogactwie narodów Adam Smith przekonywał, że problem koordynacji może rozwiązać dbałość o własne interesy. Nie uważał wolności ekonomicznej za sumę polityki, a dbałości o własne interesy nie traktował jako jedynego czy nawet najważniejszego motywu kierującego naszym zachowaniem ekonomicznym. Rynek może skutkować racjonalną alokacją dóbr i usług tylko tam, gdzie istnieje zaufanie między jego uczestnikami, a zaufanie istnieje tylko tam, gdzie ludzie biorą odpowiedzialność za swoje działania i pozwalają się rozliczać współuczestnikom tych działań. Innymi słowy, porządek gospodarczy wymaga porządku moralnego. W teorii uczuć moralnych Smith podkreślał, że zaufanie, odpowiedzialność i wzajemne rozliczanie się istnieją tylko w społeczeństwie, które szanuje te wartości, i tylko tam, gdzie pozwala się dojrzewać spontanicznym owocom ludzkiego współczucia. Tam, gdzie współczucie, poczucie obowiązku i cnota zajmują należne im miejsce, dbałość o własne interesy dzięki działaniu niewidzialnej ręki prowadzi do korzystnych dla wszystkich rezultatów. To oznacza, że ludzie najlepiej zaspokajają swoje interesy w kontekście, w którym czasem dobrowolnie rezygnują z ich realizacji. Każde społeczeństwo, w którym dbałość o własne interesy jest opłacalna, stoi na fundamencie poświęcenia. Nie jesteśmy zbudowani według modelu Homo economicus, dokonującego racjonalnych wyborów podmiotu, który zawsze dąży do maksymalizacji własnych korzyści niezależnie od kosztów dla reszty ludzi. Kierujemy się pobudkami, które nie zawsze rozumiemy i których opis w kategoriach użyteczności i preferencji jest równoznaczny z ich przeinaczeniem. Pobudki te są w stanie wojny z naszymi przygodnymi pragnieniami. Niektóre z nich, strach przed ciemnością, obrzydzenie dla kazirodztwa, przywiązanie do matki, to adaptacje głębsze od rozumu. Inne, poczucie winy, wstyd, umiłowanie piękna, poczucie sprawiedliwości, wyrastają z samego rozumu i odzwierciedlają sieć interpersonalnych relacji i porozumień, poprzez którą sytuujemy się jako wolne podmioty we wspólnocie innych wolnych podmiotów. Na obu poziomach, instynktownym i osobistym, rodzi się zdolność do poświęcenia, w pierwszym przypadku w postaci ślepego przywiązania, w drugim przypadku poczucia odpowiedzialności za innych i za moralny sposób życia. Błąd sprowadzania porządku politycznego do operacji rynkowych znajduje swoją paralelę w błędzie rewolucyjnego socjalizmu, który redukuje politykę do planowania. W rozważaniach o rewolucji we Francji Edmund Burke krytykował geometryczną politykę francuskich rewolucjonistów, politykę, która proponowała racjonalny cel i zbiorową procedurę jego osiągnięcia, a następnie mobilizowała całe społeczeństwo do realizacji tego programu. Burke postrzegał społeczeństwo jako stowarzyszenie zmarłych, żyjących i nienarodzonych. Jego spoiwem nie jest umowa, lecz coś bardziej podobnego do miłości. Społeczeństwo to wspólne dziedzictwo, dla którego uczymy się ograniczać nasze żądania, postrzegać nasze miejsce w rzeczywistości jako ogniwo nieprzerwanego łańcucha dawania i brania i rozumieć, że nie mamy prawa niszczyć odziedziczonych przez nas dóbr. Istnieje linia zobowiązania łącząca nas z tymi, którzy dali nam to, co mamy, a przedłużanie tej linii jest wyrazem naszej troski o przyszłość. Przyszłość naszej wspólnoty rozważamy nie za pomocą fikcyjnych kalkulacji kosztów i zysków, ale bardziej konkretnie, a mianowicie postrzegamy się jako spadkobiercy korzyści, które jesteśmy zobowiązani przekazać dalej.
Burke oskarża rewolucjonistów o przypisywanie sobie prawa do wykorzystania całej powierzonej im schedy na usunięcie skutków katastrofy, którą sami spowodowali. Szkoły, fundacje kościelne, szpitale, instytucje założone przez nieżyjących już ludzi z myślą o ich następcach, były zawłaszczane albo niszczone, co doprowadziło do całkowitego zmarnowania zgromadzonych oszczędności, potężnej inflacji, upadku szkolnictwa i utraty tradycyjnych form pomocy społecznej i medycznej. A zatem pogarda dla zmarłych prowadzi do wydziedziczenia nienarodzonych, być może nie zawsze tak musi być, ale schemat ten powtórzył się we wszystkich późniejszych rewolucjach. Na skutek pogardy dla intencji i emocji ludzi, którzy zbudowali obecną rzeczywistość społeczną, rewolucje systematycznie niszczyły zasoby kapitału społecznego, co rewolucjoniści zawsze uzasadniają za pomocą niepodważalnego rozumowania utylitarnego. Homo economicus przychodzi na świat bez własnego kapitału społecznego i konsumuje wszystko, co znajdzie. Burke uważał, że społeczeństwo opiera się na relacjach sympatii i lojalności, które można budować tylko oddolnie, poprzez interakcję twarzą w twarz. To w rodzinie, w klubach i stowarzyszeniach, w szkole, w miejscu pracy, kościele, drużynie, pułku i na uniwersytecie ludzie uczą się obcować ze sobą jako wolne podmioty, które biorą odpowiedzialność za swoje działania i rozliczają się z nich wobec innych. Kiedy społeczeństwo jest organizowane odgórnie, czy to przez rewolucyjną dyktaturę, czy przez bezosobowe nakazy nieprzeniknionej biurokracji, rozliczanie szybko znika z porządku politycznego, a także ze społeczeństwa. Odgórna władza rodzi nieodpowiedzialne jednostki, a konfiskata społeczeństwa obywatelskiego przez państwo prowadzi do tego, że większość obywateli nie chce brać odpowiedzialności za swoje działania. Burke przekonywał, że lepsze od odgórnej władzy jest społeczeństwo kształtowane oddolnie, przez tradycje wyrosłe z wrodzonej ludzkiej potrzeby stowarzyszania się. Ważne tradycje społeczne są czymś więcej niż tylko arbitralnymi zwyczajami, które mogły, ale nie musiały przetrwać do naszych czasów. Tradycje te są formami wiedzy. Zawierają ślady wielu prób i błędów, podejmowanych i popełnianych przez ludzi, którzy usiłowali dostosować swoje postępowanie do postępowania innych. Mówiąc językiem teorii gier, są to odkryte z biegiem historii rozwiązania problemów koordynacji. Istnieją dlatego, że dostarczają niezbędnych informacji, bez których społeczeństwo być może nie potrafiłoby się odtwarzać. Lekkomyślne ich zniszczenie oznaczałoby usunięcie gwarancji dawanych przez obecne pokolenie następnemu. Dyskutując o tradycji, nie dyskutujemy o arbitralnych zasadach i konwenansach, lecz o odkrytych odpowiedziach na nieprzemijające pytania. Odpowiedzi te są niewypowiedziane, wspólnotowe, zawarte w praktykach społecznych i niewyrażanych wprost oczekiwaniach. Korzystający z nich ludzie niekoniecznie umieją je wyjaśnić, a tym bardziej uzasadnić. Burke nazwał je przesądami i bronił ich za pomocą argumentu, że zasoby rozumu u pojedynczego człowieka są niewielkie w odróżnieniu od zasobów rozumu w całym społeczeństwie, to też kwestionujemy i odrzucamy te drugie na własne ryzyko. Rozum przejawia się w tym, czego nie poddajemy i być może nie możemy poddawać analizie rozumowej, i to właśnie widzimy w naszych tradycjach, łącznie z tymi, których sedno stanowi poświęcenie, takimi jak honor wojskowy, przywiązanie do rodziny, formy i programy szkolnictwa, instytucje dobroczynne i zasady savoir-vivre. Tradycja nie jest wiedzą teoretyczną, dotyczącą faktów i prawdy, ale nie jest też zwyczajną wiedzą praktyczną. Istnieje inny rodzaj wiedzy, związanej z panowaniem nad sytuacją, wiemy, co zrobić, żeby skutecznie wykonać jakieś zadanie, przy Czym skuteczności nie mierzy się zgodnością z jakimś precyzyjnie zdefiniowanym celem, lecz zgodnością z naszymi ludzkimi potrzebami i interesami. Wiedzieć, co zrobić w towarzystwie, co opowiedzieć, co czuć, tego rodzaju wiedzę nabywamy poprzez zanurzenie się w społeczeństwie. Nie można jej sobie przyswoić z podręczników, lecz tylko drogą osmozy. Mimo to osobę, która tych rzeczy nie wie, słusznie nazywa się ignorantem. Kolejność pór dnia, podział obowiązków w rodzinie, zasady postępowania w szkole, drużynie albo w sądzie, liturgia kościoła, miary i wagi używane w życiu codziennym, ubiór stosowny na tę czy inną okoliczność, wszystko to zawiera w sobie niewypowiedzianą wiedzę społeczną, bez której nasze społeczeństwa by upadły. Istnieją też przykłady bliższe istocie polityki, korona brytyjska, ucieleśniająca w sobie niezliczone subtelne role i urzędy. Common law wyłaniające się z jednostajnego nurtu precedensów, procedury parlamentarne i kongresowe z ich prerogatywami i ceremoniałami. Filozofowie polityczni oświecenia, od Hobbesa i Locke'a aż po Johna Rawlsa i jego dzisiejszych zwolenników, korzeni porządku politycznego i motywów zobowiązania politycznego doszukiwali się w umowie społecznej, jawnej lub domniemanej zgodzie na podporządkowanie się zasadom, pod którymi mogą się podpisać wszyscy rozumni obywatele. Koncepcja umowy społecznej przybiera wiele postaci, a Hobbes następująco sformułował jej nadrzędną zasadę: na człowieku nie ciąży żadne zobowiązanie, które by nie wywodziło się z jakiegoś własnego jego aktu jeden, sam. Jestem autorem swoich zobowiązań, które są dla mnie wiążące, ponieważ wziąłem je na siebie dobrowolnie. Kiedy ty i ja wymieniamy się obietnicami, zawarta między nami umowa jest dobrowolna, to też jej naruszenie czyni gwałt nie tylko tobie, ale również mnie, ponieważ stanowi zaprzeczenie dobrze uzasadnionego racjonalnego wyboru. Zatem gdybyśmy mogli interpretować nasze zobowiązania wobec państwa zgodnie z modelem kontraktowym, uzasadnialibyśmy je w kategoriach, które wszystkie racjonalne istoty muszą zaakceptować. Umowy są paradygmatami dobrowolnych zobowiązań, dobrowolnych, czyli nienarzuconych, nakazanych czy wymuszonych. A zatem kiedy prawo opiera się na umowie społecznej, posłuszeństwo wobec prawa jest po prostu drugą stroną wolnego wyboru. Wolność i posłuszeństwo są jednym i tym samym. Taka umowa jest zaadresowana do abstrakcyjnego i uniwersalnego homo economicus, który przychodzi na świat bez żadnych przywiązań, bez żadnego pojęcia dobra, jak to ujął Rawls, i bez żadnych wskazówek postępowania poza racjonalną dbałością o własne interesy. Ale społeczeństwa ludzkie są ze swej natury wykluczające, ustanawiają przywileje i korzyści, które są dostępne tylko dla swoich. Nie można ich przyznać wszystkim nowym przybyszom, nie poświęcając zaufania, na którym opiera się harmonia społeczna. Koncepcja umowy społecznej wychodzi od eksperymentu myślowego, w którym grupa ludzi schodzi się razem, aby zadecydować o swojej wspólnej przyszłości. Ale jeżeli mogą zadecydować o wspólnej przyszłości, to dlatego, że już tę przyszłość mają, wiedzą, że tworzą wspólnotę i łączą ich więzi wzajemnej zależności, co narzuca konieczność ustalenia, jak mają się rządzić w ramach wspólnej jurysdykcji nad wspólnym terytorium. Jednym słowem, umowa społeczna wymaga relacji przynależności. Teoretycy umowy społecznej piszą tak, jakby jej zawarcie było sumą dobrowolnych, racjonalnych wyborów pojedynczych osób. Tymczasem jest to decyzja podejmowana w pierwszej osobie liczby mnogiej, czyli w sytuacji, w której ludzie już wcześniej wzięli na siebie ciężary przynależności.
Nawet w przypadku amerykańskim, gdzie podjęto decyzję o przyjęciu konstytucji i stworzeniu jurysdykcji ab initio, w działaniach tych uczestniczyła pierwsza osoba liczby mnogiej. Znajduje to swój wyraz w samym tekście. M Y, naród. Jaki naród? Jak to jaki, my, którzy już przynależymy, a nasze historyczne więzi zostaną teraz przełożone na język prawa. Umowę społeczną można zrozumieć tylko przy założeniu istnienia jakiegoś przedumownego my. No bo kto ma być stroną umowy? I dlaczego? I co robimy z tymi, którzy się pod nią nie podpiszą? Odpowiedź jest oczywista, założyciele nowego porządku społecznego już przynależą do jakiegoś ponadjednostkowego bytu, myślą o sobie jako o wspólnocie dzięki długiemu procesowi interakcji społecznych, który umożliwia ludziom ustalenie, kto powinien uczestniczyć w ich wspólnej przyszłości, a kto nie powinien. Co więcej, umowa społeczna ma sens tylko wtedy, kiedy obejmuje również przyszłe pokolenia. Jej celem jest ustanowienie trwałego społeczeństwa. Natychmiast tworzy się zatem sieć zobowiązań pozaumownych, która łączy rodziców z dziećmi i dzieci z rodzicami i która automatycznie gwarantuje, że w okresie życia danego pokolenia społeczeństwo będzie obciążone niegłosującymi członkami, martwymi i nienarodzonymi, którzy będą potrzebowali czegoś więcej niż umowy między żywymi, jeżeli ich prawa mają być przestrzegane, a ich miłość zasłużona. Nawet tam, gdzie istnieje koncepcja narodowości z wyboru, na przykład w Ameryce, czyli nowi przybysze mogą zdecydować, że chcą należeć do danego społeczeństwa, nie wybierają umowy, lecz więzi przynależności, z obowiązkami i przywilejami wykraczającymi ponad wszystko, co można by y zawrzeć w możliwej do unieważnienia umowie. Nie może istnieć społeczeństwo bez tego doświadczenia przynależności, ponieważ doświadczenie to umożliwia mi spojrzenie na interesy i potrzebnych obcych ludzi jako moją sprawę, umożliwia mi uznanie prawomocności decyzji i przepisów, których muszę przestrzegać, nawet jeżeli bezpośrednio nie są w moim interesie. Podsuwa mi kryterium odróżniania intruzów od ludzi uprawnionych do czerpania korzyści z poświęceń, których wymaga ode mnie moja przynależność. Usunięcie doświadczenia przynależności to usunięcie fundamentów umowy społecznej, zobowiązania społeczne stają się tymczasowe, chwiejne i można je unieważnić, a idea wezwania kogoś do narażania życia za przypadkowe zbiorowisko obcych ludzi zaczyna graniczyć z absurdem. Co więcej, bez doświadczenia przynależności zmarli będą wydziedziczeni, a nienarodzeni, których metafizycznymi stróżami są zmarli, zostaną pozbawieni swojej schedy. Jeżeli umowy między żyjącymi nie sformułuje się w taki sposób, żeby obejmowała zmarłych i nienarodzonych, stanie się umową dotyczącą zawłaszczenia zasobów ziemi dla korzyści jej tymczasowych mieszkańców. Filozofowie umowy społecznej, tacy jak John Rawls, mają świadomość istnienia tego problemu. Dwa, ale moim zdaniem przeoczyli motywy, które skłaniałyby zwykłych ludzi do podpisania się pod umową rozciągającą ich zobowiązania na odległą przyszłość. Krytycy społeczeństw zachodnich bez wahania wskazują, że w naszej cywilizacji doszło właśnie do marnotrawstwa zasobów, ponieważ kontraktowa wizja społeczeństwa wygrała z doświadczeniem przynależności, które pierwotnie umożliwiło zawarcie umowy trzy. Społeczeństwo oparte na umowie możemy sobie wyobrazić tylko w sytuacji, kiedy postrzegamy jego członków jako zdolnych do podejmowania wymaganych przez umowę dobrowolnych i odpowiedzialnych wyborów. Tymczasem tylko w szczególnych okolicznościach ludzie potrafią stać się racjonalnymi podmiotami, zdolnymi do dokonywania racjonalnych wyborów, podejmowania zobowiązań i dotrzymywania obietnic, a także przyjmowania wobec siebie nawzajem postawy odpowiedzialności. W procesie kształtowania się tej postawy ludzie nabywają zobowiązania zupełnie innego rodzaju wobec rodziców, rodziny, miejsca i wspólnoty, czyli całego środowiska opiekuńczego, bez którego zwierzę zwane człowiekiem nie może się rozwinąć w osobę ludzką. Zobowiązania te nie opierają się na idei sprawiedliwości, w odróżnieniu od zobowiązań powstających w dobrowolnych stosunkach między dorosłymi.
Rzymianie nazywali je zobowiązaniami pietystycznymi, od pietes, wyrastającymi z naturalnej wdzięczności za to, co dane, wdzięczności, jaką spontanicznie odczuwamy wobec bogów. Dzisiaj niechętnie tworzymy wokół tych zobowiązań taką teologiczną otoczkę, ale warto pamiętać, że dla ludzi wierzących niedobrowolne zobowiązania nie tylko stanowią niezbędny fundament trwałego porządku społecznego, ale również należą się Bogu. Ludźmi żyjącymi w stanie osiadłym kieruje ojkofilia, umiłowanie oikos. Pojęcie to oznacza nie tylko dom, ale również zamieszkujących go ludzi i okoliczne osady, które nadają temu domowi trwałe kontury i atmosferę. Cztery. Oikos to miejsce nie tylko moje i twoje, ale nasze. Oikos to scena, na której występuje polityczna pierwsza osoba liczby mnogiej, to zarówno realne, jak i wyobrażone miejsce, w którym wszystko się dzieje. Takie cnoty jak oszczędność i ofiarność, nawyk okazywania i przyjmowania szacunku, poczucie odpowiedzialności, wszystkie te aspekty kondycji ludzkiej, które czynią z nas kustoszy i strażników wspólnego dziedzictwa, powstają w procesie rozwoju naszej osobowości, tworząc wyspy wartości na morzu ceny. Nabywając te cnoty, musimy ograniczyć rozumowanie instrumentalne, które kieruje życiem homo economicus. Musimy kierować naszą miłość i pragnienia na te rzeczy, którym przypisujemy wartość immanentną, a nie instrumentalną, tak aby środki nigdy nie przesłaniały nam celów. Tak rozumiemy osiadłość, przywrócić oikos pojęciu oikonomia. O to właśnie chodzi w konserwatyzmie pięć. Osiadłość polega na tym, że ludzie nabywają pierwszą osobę liczby mnogiej, miejsce, wspólnotę i sposób życia, który jest nasz. Potrzeby tego my nie akceptują internacjonaliści, rewolucyjni socjaliści czy intelektualiści wyznający oświeceniową wizję ponadczasowej, niezakorzenionej w określonym miejscu idealnej wspólnoty. Jednak potrzeba ta jest faktem, i to faktem pierwotnym, od którego zaczyna się wszelka wspólnota i wszelka polityka. Zauważył to George Orwell podczas drugiej wojny światowej. Nielojalność lewicowej inteligencji była dla Orwella jeszcze bardziej oczywista i szokująca, kiedy ją zestawił z prostym, zawziętym my zwykłych ludzi. Prawdziwy wybór polityczny, co do którego Orwell nie miał żadnych wątpliwości, brzmiał, czy należy dołączyć do intelektualistów w dziele zniszczenia, czy też stanąć u boku zwykłych ludzi i bronić kraju w godzinie potrzeby. Pierwsza osoba liczby mnogiej może się wyłonić na dwa sposoby, przez wspólne cele albo przez wspólny brak celu. Rzeczy pozbawione praktycznego celu niekoniecznie są bezużyteczne, a nie wszystkie rzeczy bezużyteczne są bezwartościowe. Weźmy na przykład przyjaźń. Przyjaciół ceni się dla nich samych, a korzyści z przyjaźni nie stanowią o jej wartości, lecz są produktami ubocznymi tego, co uważamy w niej za wartość, dostępnymi tylko dla osoby, która nie dąży do ich osiągnięcia. W przestrzeni ludzkiego życia pozbawione praktycznego celu rzeczy takie jak przyjaźń są niezwykle użyteczne, stanowią cele same w sobie, a nie środki, miejsca spełnienia i powrotu do domu, miejsca docelowe każdej pielgrzymki. Bez nich nasze cele praktyczne są puste i bezwartościowe. Najnowsza historia niesie taką lekcję, że urządzenia oparte na celu zaczynają się sypać, kiedy cel znika, natomiast urządzenia nienakierowane na cel mają charakter trwały. Najlepszej tego ilustracji dostarczyła komunistyczna Europa. We wszystkich krajach pod kontrolą sowiecką partia funkcjonowała poza prawem, nie miała osobowości prawnej i nie była rozliczana przez obywateli ani swoich członków. Kształtował ją nadrzędny cel, czyli stworzenie nowego społeczeństwa na zasadach socjalistycznych i likwidacja wszystkiego, co stało temu na przeszkodzie. Wszystkie decyzje polityczne uzasadniano pod kątem przyszłego porządku socjalistycznego, ku któremu społeczeństwo konsekwentnie zmierzało, z partią w awangardzie i policją polityczną w ariergardzie.
Nie mogła istnieć żadna instytucja niepodlegająca kontroli partyjnej, z jednym wyjątkiem, a mianowicie polski Kościół katolicki zdołał wynegocjować dla siebie specjalne warunki. Ustępstwa te okazały się fatalne dla komunistycznego eksperymentu, kiedy na papieża wybrano polskiego księdza. Organizacje dobroczynne były nielegalne, a prywatne osoby nie mogły mieć własności, którą udostępniałyby do wspólnego użytku. Społeczeństwo było całkowicie zinstrumentalizowane, dążyło do jednego nadrzędnego celu budowy socjalizmu. Wszystkie stowarzyszenia podlegały odgórnemu zarządzaniu partyjnemu, przy czym partyjne dyrektywy uzasadniano w kategoriach celu, w który zresztą nikt nie wierzył. Zadaniem tajnej policji było kontrolowanie albo uniemożliwianie prywatnego stowarzyszania się, żeby podejrzliwość i strach gruntownie sfragmentaryzowały społeczeństwo. Każdy miał prawo walczyć o swoje we własnym prywatnym kąciku, za plecami wydającej rozkazy wielkiej machiny, ale wszelkie stowarzyszanie się musiało zachodzić pod kierunkiem partii. Komunistyczny obywatel miał być idealnym homo economicus, kierującym się racjonalną dbałością o własny interes dla realizacji celu, który był niczyj. Jednak ku konsternacji władz ludzie przyjaźnili się ze sobą, spotykali się, żeby razem czytać, studiować czy muzykować. Nawet jeżeli czujna tajna policja od czasu do czasu zakłócała te spotkania, dzięki nim życie społeczne odnawiało się w obrębie małych plutonów odizolowanych od destrukcyjnych nakazów socjalistycznego państwa. W swoim życiu osobistym ludzie odkrywali, że społeczeństwo obywatelskie nie jest ukierunkowane na cel. Niezależnie od okoliczności powstaje jako cel sam w sobie, forma życia ceniona za to, czym jest, a nie za to, co robi. Michael Oakeshott zyskał sobie zasłużoną sławę jako myśliciel polityczny dzięki swoim wieloletnim próbom zrozumienia natury stowarzyszenia obywatelskiego, jak to nazywał, rodzaju stowarzyszenia, w którym nasze aspiracje polityczne znajdują równowagę i spełnienie. W książce o postępowaniu człowieka oparł swoją teorię porządku politycznego na kontraście między stowarzyszeniem obywatelskim i stowarzyszeniem przedsięwzięcia sześć. W przedsięwzięciu ludzie schodzą się ze sobą dla jakiegoś celu, a ich stowarzyszenie jest oparte na potrzebie współpracy dla osiągnięcia tego celu. Stowarzyszenia przedsięwzięcia przybierają wiele postaci, jest na przykład armia, w której odgórne rozkazy, przekazywane przez kolejne szczeble hierarchii, zawsze wskazują jeden cel, pokonanie wroga, jest gospodarka, w której cele mogą się zmieniać z dnia na dzień, ale zawsze dominuje chęć osiągnięcia zysku, są też różne formy nauki i szkolenia zawodowego. Oakeshott uważał, że stowarzyszenie obywatelskie jest w coraz większym stopniu wypierane przez przedsięwzięcie, pod presją elit politycznych, menedżerów, partii i ideologów. Do tego procesu przyczyniają się nie tylko socjaliści, których celem jest równość i sprawiedliwość społeczna. Liberalna próba sformułowania abstrakcyjnej, uniwersalnej idei sprawiedliwości i praw człowieka czy rzekomo konserwatywne dążenie do wzrostu gospodarczego jako fundament porządku społecznego i cel rządu, również te koncepcje powodują zastępowanie stowarzyszenia obywatelskiego nowym rodzajem praktyk politycznych, w których instytucje społeczne są nakierowane na cel być może niespójny z ich wewnętrzną dynamiką. Rozróżnienie stowarzyszenia obywatelskiego i stowarzyszenia przedsięwzięcia jest nieostre, w wielu obszarach życia społecznego te dwa systemy współwystępują ze sobą. Niemniej trudno zaprzeczyć, że przedsięwzięcie ciąży w innym kierunku niż zwyczajne formy wspólnoty. W przedsięwzięciu instrukcje przychodzą z góry, są rywalizacje i buntaj, są doraźne sukcesy i rujnujące porażki. Całość wymaga popychającej do przodu energii, która musi być nieustannie podtrzymywana, żeby wszystko się nie rozpadło. Stąd powoływanie się na postęp, wzrost, nieustanne zmierzanie w stronę celu, który jednak zawsze musi pozostać gdzieś w przyszłości, żeby nie przestał mobilizować obywateli.
W książce Świat wczorajszy Stefan Zweig przypisał kryzys porządku obywatelskiego w Europie mitowi postępu siedem. We wszystkich ideologiach swoich czasów, komunizmie, socjalizmie, nazizmie, faszyzmie, Zweig widział tę samą zgubną próbę przerobienia zasad porządku społecznego na kategorię liniowego postępu od przeszłości do przyszłości. Przywódcy, awangardy czy idea partii jako przewodniej siły, wszystko to opierało się na założeniu, że społeczeństwo ma jakiś kierunek, tak samo jak firmy i armie mają cel. Koncepcje te uzasadniały również werbowanie coraz większej liczby obywateli i stopniowe przejmowanie funkcji społeczeństwa przez machinę państwa. Najważniejszym skutkiem politycznym tego zastąpienia Stowarzyszenia Obywatelskiego przez Stowarzyszenie Przedsięwzięcia było stopniowe przeniesienie władzy i decyzyjności z dolnych do górnych warstw społeczeństwa. Jeżeli nada się społeczeństwu dynamiczny cel, zwłaszcza wyrażony w takich linearnych kategoriach, jak nieustannie zmierzanie do przodu ku większej równości, sprawiedliwości, zamożności lub też, w przypadku Unii Europejskiej, coraz bardziej zjednoczonej Unii, jednocześnie wzmacnia się władzę przywódców, uwiarygadnia tych, którzy obiecują, że poprowadzą społeczeństwo wyznaczoną drogą i nadaje im prawo do werbowania, komenderowania, organizowania i karania reszty z nas, niezależnie od tego, jak chcielibyśmy pokierować swoim życiem. Przede wszystkim zaś uzasadnia się w ten sposób wkraczanie państwa do instytucji i stowarzyszeń, które stanowią trzon społeczeństwa obywatelskiego, aby narzucić im kierunek i cel, który może być sprzeczny z ich charakterem. Tak się właśnie stało z instytucjami edukacyjnymi w Wielkiej Brytanii i Ameryce, kiedy w latach sześćdziesiątych wzięli je na muszkę egalitaryści. Władza przestała patrzeć na szkoły jako stowarzyszenia służące przekazywaniu wiedzy, z wewnętrznymi celami, które rozwijają się zgodnie z potrzebami i pragnieniami ich członków, i zaczęła je traktować jak narzędzia inżynierii społecznej. Program, egzaminy, politykę rekrutacyjną i zasady dyscypliny należało zreformować w świetle ich użyteczności z punktu widzenia nadrzędnego celu, czyli eliminacji różnic i niesprawiedliwych korzyści, tak aby dzieci wchodziły do społeczeństwa z jednakowymi szansami na godne życie. Egalitaryści wierzyli, że między celami społecznymi i edukacyjnymi istnieje synergia. Na takim założeniu opiera się ogromna literatura poświęcona reformom szkolnictwa, z której uczyli się w latach sześćdziesiątych studenci pedagogiki. W szkołach nie chodzi wyłącznie o zdawanie egzaminów. Są to miejsca, w których dzieci spotykają się ze sobą i które na tysiące sposobów wpływają na ich perspektywy życiowe. Dlaczego nie mielibyśmy tak dostosować programu nauczania i podziału godzin, żeby wyrównać szanse życiowe uczniów? Taka argumentacja pomija różnicę między wewnętrznym celem danej instytucji a przygodnymi skutkami jej funkcjonowania. Zawodnicy drużyny piłkarskiej chcą strzelać gole, jeżeli zignorują ten cel, mecz straci sens. Istnieje jednak szereg skutków przygodnych, poprawa kondycji fizycznej, wzmocnienie więzi, przyjemność z gry. Skutki te są pozytywne, ale nie można z nich uczynić celu gry, nie niszcząc jej samej, a tym samym nie tracąc tych korzystnych efektów. Na tej samej zasadzie wiele dobrych skutków szkolnictwa powstaje nie dlatego, że się do nich dąży, lecz dlatego, że się do nich nie dąży. Powstają jako skutek uboczny dążenia do czegoś innego, a mianowicie wiedzy. Jeżeli wiedzę potraktujemy jako środek do osiągnięcia korzyści społecznych, zamiast dążyć do niej jako samoistnego celu, nie osiągniemy ani wiedzy, ani związanych z nią korzyści.
Jednak kiedy dąży się do wiedzy jako samoistnej wartości, przestaje być ona wspólną własnością i korzyści z jej posiadania zawsze będą nierówno rozłożone. Nie powinno zatem dziwić, że odkąd szkołom narzucono egalitarny program, w całym zachodnim świecie nastąpił spadek poziomu nauczania w szkołach. Jest to nieuchronny rezultat konfiskaty prawdziwego celu edukacji, którym jest edukacja postrzegana jako cel sam w sobie i zastąpienia go celem, do którego żadna szkoła nie może w sposób spójny dążyć i niezawodnie go realizować, czyli równością. W jakim stopniu osiadłość jest dzisiaj dostępna? Jak w świecie wymiennych relacji, powszechnej komercjalizacji, szybkich migracji i nieustannej erozji naszego dziedzictwa społecznego i politycznego konserwatyści mogą zakreślić granice tego, czego nie powinno się zmieniać? Czy może być mowa o osiadłości, kiedy wszyscy i wszystko jest w ruchu, a jeśli tak, to czy konserwatyści mogą zatknąć sztandar w takim miejscu i powiedzieć, że to jest porządek, którego bronimy? Nawet jeżeli przyjmiemy podany przeze mnie argument za polityczną przynależnością, nawet jeżeli uznamy, że przynależność należy ujmować w kategoriach Oakshotta, jako stowarzyszenie obywatelskie wolne od nadrzędnego celu, musimy pogodzić się z tym, że bez pewnej dozy stabilności taki układ raczej nie wytworzy zaufania, na którym opiera się zarówno społeczeństwo obywatelskie, jak i porządek polityczny. Drugie prawo termodynamiki mówi nam, że entropia zawsze rośnie i że każdy system, każdy organizm, każdy spontaniczny porządek na dłuższą metę ulega randomizacji. Czy konserwatysta to nie jest po prostu człowiek, który nie potrafi przyjąć tej prawdy do wiadomości, prawdy, że to również przeminie, jak to ujął któryś ze średniowiecznych perskich poetów sufickich? Odpowiem na to, że ulotność wszystkiego, co dobre dla człowieka, nie unieważnia konserwatyzmu, tak jak słynne stwierdzenie Keynesa, że w dłuższym okresie wszyscy będziemy martwi, nie unieważnia medycyny. Powinniśmy raczej uznać mądrość autorskiego streszczenia filozofii Lorda Salisbury i pogodzić się z tym, że życie to odraczanie śmierci. Konserwatyzm jest filozofią przywiązania. Jesteśmy przywiązani do rzeczy, które kochamy i chcemy ochronić przed rozkładem. Wiemy jednak, że nie będą trwały wiecznie. Ale póki trwają, musimy się nauczyć, jak ich nie utracić w wyniku rozmaitych nieuchronnych zmian, tak abyśmy mogli mimo wszystko żyć w duchu dobrej woli i wdzięczności. W dalszej części mojej książki spróbuję precyzyjnie zarysować to, co nam pozostało, wytłumaczyć, dlaczego jest cenne i jak możemy to zatrzymać, a tym samym nadal cieszyć się wolnością i satysfakcją, którą my, beneficjenci cywilizacji zachodniej, nauczyliśmy się uznawać za oczywistą. Thomas Hobbes, Lewiatan, Przeł. Czesław Znamierowski, Fundacja Aletheia, Warszawa dwa tysiące dziewiąty rok, S trzysta trzy wróć. Z O P. Omówienie zasady sprawiedliwego oszczędzania w John Rawls, Teoria Sprawiedliwości, Przeł. Maciej Panufnik, Jarosław Pasek, Adam Romaniuk, Wydawnictwo Naukowe P W N, Warszawa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, czterdziestej czwartej wróć. W tym kontekście Z O P. Opis państwa rynkowego Filipa Bobbitta w The Shield of Achilles, War, Peace and the Course of History, Alfred A. Knopf, New York dwa tysiące drugi rok, wróć. Tezę tę rozwijam w Green Philosophy, How to Think Seriously About the Planet, Atlantic Books, London, Oxford University Press, New York dwa tysiące dwunasty rok, wróć. Dowody na to, co wyłożyłem w tym akapicie, można znaleźć w Green Philosophy, O P. Cit. Wróć. Michael Oakeshott, o postępowaniu człowieka, przeł. Michał Szczubiałka, Wydawnictwo Naukowe P W N, Warszawa dwa tysiące ósmy rok, wróć. Stefan Zweig, Świat wczorajszy, przeł. Maria Wisłowska, Państwowy Instytut Wydawniczy, Warszawa tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy rok, wróć.